Dzień dobry Państwu. Tak jak obiecaliśmy wczoraj, dziś stajemy jeszcze raz przed kamerami, żeby powiedzieć, że pieniądze dla nauczycieli, którzy od wielu tygodni proszą o spotkanie, o rozmowę i o poważne potraktowanie ich, są w budżecie państwa. Zaproponowaliśmy kilka tygodni temu zmianę, poprawkę do budżetu państwa, w której przedstawiliśmy finansowanie 4 miliardów złotych, które mogłyby spokojnie być wykorzystane na podwyżki dla nauczycieli. PiS nie skorzystał z naszej propozycji. W związku z tym proponujemy po raz drugi dla 600 tysięcy nauczycieli 6 miliardów złotych pieniędzy, które są w budżecie i które PiS jednym ruchem, a przy trzech posiedzeniach w kwietniu spokojnie zdąży przesunąć tak, żeby można było sfinansować 1000-złotową podwyżkę dla każdego nauczyciela. A są to pieniądze, które w bardzo łatwy sposób PiS potrafi w budżecie przesuwać. Otóż proszę sobie wyobrazić, że szczególnie w urzędach, jednostkach centralnych, w administracji budżety poszczególnych kancelarii bardzo mocno zostały podniesione. Wzrosły pieniądze dla Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, dla Kancelarii Sejmu, Senatu, Kancelarii Prezydenta. Nie ma powodu, żeby te pieniądze na poszczególne kancelarie były podnoszone. Spokojnie można zmniejszyć budżety o 1 200 000 000. Tylko i wyłącznie z samych kancelarii. To są naprawdę ogromne pieniądze, ale to są wszystko wzrosty, które w budżecie na 2019 rok w tych kancelariach zostały zanotowane. Druga kwestia, rezerwy celowe. Rezerwy celowe, w których ukryto ponad 30 miliardów złotych. Chcemy z tego zabrać tylko 2 miliardy 600 milionów. To naprawdę nie jest tak wiele. Pokażę Państwu jeszcze raz. To są pieniądze, które później jednym ruchem prezesa Rady Ministrów wędrują w różne miejsca. Dosyć finansowania dodatkowych premii dla ministrów, dosyć finansowania kolejnych miejsc dla Misiewiczów. Te pieniądze można spokojnie wykorzystać na zasłużone podwyżki dla nauczycieli. I wreszcie tak delikatne rzeczy jak ostatnia podwyżka, ostatnia wpłata na konto Telewizji Polskiej. 1 260 000 000 złotych. Czy nie lepiej byłoby wydać zamiast na propagandę właśnie na pensję dla nauczycieli? To jest bardzo duża kwota, 1 260 000 000. I ostatnia pozycja na naszej liście, zysk z NBP, szacowany około 5 miliardów, bierzemy z niego tylko 1 miliard złotych. Z 5 miliardów 1. Panie premierze, jeśli tylko będzie pan chciał, jest pan w stanie jednym zgrabnym ruchem wykorzystać pieniądze, które dzisiaj są w budżecie i przekazać je na 1000-złotowe podwyżki dla nauczycieli, którzy rozpaczliwie domagają się tego od wielu miesięcy.
Sprawy z nauczycielami nie da się jakoś tam załatwić. Sprawę z nauczycielami trzeba załatwić porządnie. Trzeba siąść do rozmów i do tych rozmów powinien siąść premier i spotkać się z nauczycielami. Codziennie mamy informacje o tym, że w nowych szkołach odbywają się referenda i szkoły dołączają do strajku. Jeżeli w szkole odbywa się takie referendum, to około 90% nauczycieli jest za strajkiem. Ten problem jest bardzo poważny, zbliżają się egzaminy i odpowiedzialność za strajk nauczycieli spada za rząd. To rząd odpowiada za rozwiązanie tego problemu. To rząd odpowiada za doprowadzenie do sytuacji, w której nauczyciele muszą strajkować, ponieważ rząd nie chce z nimi rozmawiać. Rząd znajduje pieniądze dla Misiewiczów, znajduje pieniądze dla swoich ludzi w spółkach Skarbu Państwa, nie znajduje pieniędzy dla jednej z ważniejszych grup zawodowych, jaką są nauczyciele. To nauczyciele odpowiadają za edukację dzieci, ale w takim chaosie, w takim niezrozumieniu, przy ciągłych słowach lekceważenia i pogardy od poszczególnych członków rządu, od premiera, od pani minister Zalewskiej, od polityków PiS-u, padają ciągłe słowa lekceważenia i pogardy. To tylko powoduje zaostrzenie sytuacji. Potrzebne są rozmowy. Premier powinien usiąść z nauczycielami i nie mówić, że jakoś tam da się ten problem rozwiązać, tylko podejść do tego problemu poważnie. Dzisiaj nie ma czasu na politykę. Dzisiaj jest czas na rozwiązanie konfliktów, a my widzimy, że mija kolejny dzień i nic się nie dzieje. Mija kolejny dzień i padają kolejne słowa pogardy i lekceważenia dla nauczycieli. Rodzice, nauczyciele, samorządowcy apelują do rządu o to, aby poważnie podeszli do problemu, aby już dzisiaj, nie czekając na tą ostateczną decyzję szkół i samorządów, poważnie zasiedli do rozwiązania problemu. I co jeszcze jest ważne? Ważne jest to, żeby politycy PiS-u przestali dzielić nauczycieli, żeby politycy i rząd przestali mówić, że nauczyciele to gorszy sort, przestali mówić o tym, że to wina leży po stronie nauczycieli Za sytuację, do której doprowadził rząd. To jest odpowiedzialność rządu, to jest odpowiedzialność premiera. Ja już nie mówię o odpowiedzialności minister Zalewskiej, bo chyba już nikt nie wierzy w to, że minister Zalewska jest w stanie cokolwiek dobrego zrobić w polskiej edukacji i nikt nie wierzy już w to, że to ona jest, że to ona ten konflikt rozwiąże. Nie ma w tym całym układzie pani minister Szydło, wicepremiera do spraw społecznych. Obie panie są już spakowane i dzisiaj robią kampanię wyborczą, zamiast rozwiązywać sprawę nauczycieli. Apelujemy jeszcze raz do premiera, do rządu, do polityków Prawa i Sprawiedliwości. Wystarczy jedna noc i ten budżet będzie uchwalony. Opozycja jest całym sercem za tym, żeby znaleźć w budżecie pieniądze dla nauczycieli. Możemy siedzieć całą noc i cały dzień, możemy przyjechać do Sejmu na dodatkowe posiedzenie Sejmu i ten budżet uchwalić. Dla dobra dzieci, dla dobra nauczycieli. Nie można czekać dłużej. Sprawa musi zostać załatwiona. Rząd musi usiąść do rozmów z nauczycielami.
To jeszcze raz. 6 miliardów można je jednym ruchem przesunąć z pieniędzy budżetowych, a więc pieniądze są. Strajk nauczycieli to jest wina obecnego rządu.